Siemaneczko, jestem Luq, witam was w Battlefieldzie Hardline. Jest to komentarz live, gramy sobie na mapce Odpływ w Wielki Podbój. Jest to serwer, na którym zabronione, zabronione są trzy pukawy M czterysta szesnaście, M szesnaście trzy oraz K dziesięć, które są super overpowered i miażdżą wszystkie inne pukawy. Ale my zagramy sobie inną pukawą, ale o tym zaraz. Gramy sobie, słuchajcie, R O dziewięć trzy trzy, czyli karabinkiem w sumie, który ma kamuflaż na sobie brązowy. Yeah, motherfucker. Oh my god, jaki lag. Pojedźmy sobie tym policyjnym radiowozem. Wszystkie punkty nam przejęli. Fuck. Trz, trz, trz. Dobre. Mamy pierwszy punkt. Już teammate przejmują. Ale tutaj jakiś koleś jest, ale już go zabili chyba. O, nice, teammate. To czekamy na dalsze instrukcje.
Mają ciężarówkę szturmową!
Gdzie? Gdzie? Nie da się rozwalić. Hey, wait, wait! O, jest, zsiadłem. Też mogę wysiąść? Mogę! Oh my god!
Widzę podejrzanego!
Ach, asysta przy zabiciu. Zaraz zacznie się burza w sumie, bo patrzcie, już idzie burza. Więc trzeba się sprężać. Nara, bitches, <laughs> haha. Spróbujmy pomóc teammateom przejąć ten punkt. Dum, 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 dum. O! Tak myślałem, o fuck. Oh my god, dzięki teammate. You saved my life. Skąd ty masz, kurczę, tego defibrylator? Well, well. Szkoda, że ja nie mam. Ale ładne mieszkanie. A raczej dom. Zobaczcie, jakie widoki. Oh my god. A! <laughs> Się wystraszyłem. Oh shit. Oh shit. Może ja wejdę sobie na dach. Hmm.
Nope. Przeładuj. Przeładuj. A ten koleś gdzieś tu będzie biegł. O, tam jest jakiś. Okej. Okej. O, oh my god. O, kładź się. O, o, apteczka. Apteczka.
To ci pomoże!
Dzięki, teammate. Chodź, poleżymy razem, poleżymy. Oh my god. Uh! Uuu, zaraz kichnę. O, ale peszek, ale peszek, bitches. Ah!
Śmigłowiec transportowy!
Ah! Ah! <laughs> Nie. Yeah, bitches. Przeżyłem to. Chodź, teammate. O fuck, o fuck. Teammate, uciekaj. Uciekaj, teammate. Nie strzelaj do nich. Uciekaj. No, to jest teammate. Okej, przejmijmy ten punkt. Au.
Ej, mam apteczkę!
Au. Co za potrzask. Ups, wszyscy padli, tylko ja żyję.
Nie ruszaj się, ani kroku! To pewnie ich ciężarówka dowodzenia.
Oh my, oh my god. Aaaa, z P dziewięćdziesiąt, ale peszek.
Jeden przy willi. Chłopaki, mam tu podejrzanego.
Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. A ty jesteś na dachu. Probably.
Mamy jednego!
O shit, ktoś tu biegnie.
Podejrzany przyszpilony! Tam! Przyszpilili mnie!
O! Kurde, jaki fajty. What? P dziewięćdziesiąt? A dobra, ciężką lufą. Myślałem, że z tłumikiem. Ale zostawimy osiem procent H P. Więc... Nice! O to mi chodziło, teammate. Więc się zrespię na teammate. Ta broń strasznie się. O, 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 o.
Łap apteczkę!
Jakim cudem przez ścianę? Gdzie kampisz tu, bitch? Oh, fuck. Ktoś tam jest. Albo i nie.
Podejrzany leci śmigłowcem!
Dzisiaj nie potrafię strzelać. Jest! Ale trzeba z tego trzeba kulek ładować. Praktycznie bijemy się o jeden punkt cały czas. Dobra. O, tędy.
Fuck, gdzie mamy iść teraz? Jaki punkt przejąć?
Jesteś aresztowany!
Uhuhu. Headshot. Goni mnie ktoś? Nie wiem, naprawdę nie wiem. Gdzie się tu kładziesz? Nie wiem, gdzie reszta jest? Huragan idzie, o nie. Huragan się zbiera, oh my god. Patrzcie, no faktycznie. Em, punkt A, za daleko. Punkt E. W miarę. Oh fuck. Oh my god.
Ciężarówka szturmowa!
Oh. <laughs> Oh, boom bitch. Przejmijmy ten punkt z powrotem. Okej. A, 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 a.
Tam, za nim!
Pięknie. O. Przy willi jest tu, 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 tu. Panie snajperze, do widzenia. Brązowa gwiazdka podboju, dziwko. Wiesz, co to znaczy? To moja szauma. Nie ja.
Helikopter transportowy! Podejrzany jest w helikopterze! Widzę śmigłowiec transportowy!
Trafiłem go? Zabiłem? O jest, zabiłem go! Ale helikopter mnie pocisnął. Oh my gosh. Look at that action. Niezbyt dobry spawn. O, a jednak dobry. Pięknie w was weszło i ten helikopter się rozwalił i ten koleś pływa właśnie w morzu.
Widzę tu jednego!
A będzie pływał w grobie. <laughs>
Nasz cel jest tu!
A, ale weszły w ciebie te serie. Pięknie. A tam jeszcze jeden jest. O, o, o.
Podejrzany zdjęty!
Dobrze. Dobrze, proszę pana. T-bag dla ciebie. A, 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 a. Dobra, już. O, ktoś tam do nich strzela.
Nasz cel jest tu!
Dobrze. Awans, bitch! Oh yeah! Został jeszcze.
Tu wyskoczysz? Dobrze!
Podejrzanego!
Walczą o ten punkt D jak po prostu wilki jakieś. O swoją, o swoje młode. O, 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 ała. Ała. Zaraz coś tu przybiegnie, coś czuję. No i kurde, chciałbym tam pobiec, ale ktoś mi granata rzuca już na mordę. I nie mogę, po prostu nie mogę. A! Dobra, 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 dobra. Tu jest koleś. A jest! Łuks! Dobrze go widziałem. Goni mnie, goni mnie, goni mnie. Oh my god. Oh my god. Przejęli ten punkt. O, tu można przejmować. Nice. Chodź, teammate, chodź, pomóż mi. Dobrze, dobrze, teammate. Dobrze, że myślą ci teammate, ale i tak przegramy. Aaaa, <laughs> ale, ale pechowcy. Dobrze. Pięknie, pięknie. Pięknie! Dobra, już koniec, przepraszam. Hmm. Dobra, tam przejęli willę. Dobra, pięknie. Tu jest koleś, blisko. Dwóch kolesi. Boom, bitch, dostał. Dobra. I, i, i ta mapa jest super klimatyczna. Zresztą jak wszystkie w Hardline, naprawdę nie spodziewałem się takiego klimatu. Tu jest koleś. Chodź tu. Okej. Okay. O! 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 Jeju, jeju, jeju. Teammate, pomóż mi. O!
Apteczka tutaj!
Mam jakieś ulepszenie? Mam. Przygotowanie? Ulepszone leczenie. Okej, okej, okej. Dobrze, te broni takie celne są z biodra.
Przydałaby...
Eee! Dobra, zginąłem. <laughs> Patrzcie, jakie staty. Ua. Zabójcza pszczoła mnie zabiła. Oh my god. Ti, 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 ri, ti, ti, ti. Tin, tin, wow, wow.
Tu, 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 tu. Oh my god. Boom bitch. Oho, oho. Ktoś tu jest. Nie widział mnie. Really? Ktoś tu jest. Tu jesteś! Dwóch tu jest nawet. Oh yeah! Jeszcze ktoś tu jest. Tu był, dobra. O! No kurde, trzech zabiłem tutaj i kurde, nikt mi nie pomógł. O proszę, dwóch tutaj próbuje się dostać. Pomogę ci zabić, proszę bardzo. Um, um.
Uwaga, kamera!
Kamera? O fuck.
Uwaga, teren utracony.
Ja może dookoła pójdę. Mam nadzieję, że mnie nie widzą. Dobra, jest tam teammate. Jeden teammate tam jest, okej. Okej. Coś pomyśleli. Coś, coś za mną poszli. Super. Przejmujemy punkt. Pięknie. Zobaczmy, czy nikt tutaj nie biegnie. Boom bitch. Masz apteczkę?
Trzymaj apteczkę!
Okej. Okej. Ale ta mapa jest klimatyczna. Zobaczcie, ten sztorm, tak ciemno jest. Uwielbiam takie mapy. O! O, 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 wow.
Hej, mam apteczkę!
Co brutal. Aha, dalej do mnie strzela. Czyli on mnie widzi, ja go nie. Przejmuję punkt pięknie, <laughs> teammate. Ale wiesz, jak nas tu znajdą, to zginiemy obydwoje. Okej, okej, tu nikogo nie ma, pięknie. Czy tu jest pusto? Nie wiem, no właśnie nie wiem, czy ktoś mnie widzi, czy nie. Ale jest zajebiście! Oh yeah! Przejęliśmy, przejęliśmy ten punkt. Ale to chyba już zbyt wielu nie, wiele nie da, bo oni mają sto czterdzieści jeden ticketów, mamy już dziesięć tylko. Niestety. <laughs> Dobra. Tak czy siak ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Ocencie ten film. Jeżeli wam się oczywiście podobało, to kliknijcie łapkę w górę. Jeżeli jesteś moim nowym widzem, to zapraszam do subskrybowania mojego kanału, ponieważ na tym kanale pojawi się dużo więcej Battlefielda oraz Call of Duty. Wynik to trzydzieści na sześć z karabinu R O dziewięć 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 trzy trzy. Także trzymajcie się. Cześć.